Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym naszym wydaniu Ewangelii w obrazkach. Dzisiaj są z nami znowu goście, a jest to Oliwia i Ignacy.
Oliwia, Ignacy.
Podzielą się oni z nami wiedzą też i przeżyciem swojego serca na temat Ewangelii, którą dzisiaj usłyszymy w naszych kościołach. Posłuchajmy więc tego fragmentu z Ewangelii Świętego Łukasza. Będą też znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga ogarnie narody bezradne wobec szumu wzburzonego morza. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu tego, co ma nadejść na ziemię, gdyż moce nieba zostaną wstrząśnięte. Wtedy zobaczą Syna Człowieczego przychodzącego na obłoku z wielką mocą i chwałą. A gdy to zacznie się dziać, wyprostujcie się i podnieście głowy, bo zbliża się wasze odkupienie. Uważajcie więc na siebie, aby wasze serca nie były obciążałe wskutek obżarstwa, pijaństwa oraz trosk codziennego życia, aby ten dzień nagle was nie zaskoczył. Przyjdzie on bowiem nieoczekiwanie na mieszkańców całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście zdołali uniknąć tego wszystkiego, co ma się zdarzyć i mogli stanąć przed Synem Człowieczym. Moi drodzy, a więc zobaczcie, ta Ewangelia mówi nam o znakach, które będą się działy na słońcu i księżycu, że właśnie niebo będzie wstrząśnięte, ludzie będą mdleć ze strachu, czyli będą się bardzo bać, prawda? Tak jest, będą się bardzo bać. Ale czy właściwie jest czego się bać? Zobaczcie, że Pan Jezus mówi o przyjściu kogo? Siebie, prawda? On przyjdzie tutaj, na ziemię, sądzić żywych i umarłych, a więc my w każdej modlitwie Ojcze Nasz mówimy takie słowa: przyjdź królestwo Twoje, prawda? Mówimy, przyjdź królestwo Twoje, a więc oczekujemy na przyjście Pana Jezusa i nie mamy bać się tego przyjścia, ale z radością Go oczekiwać. Bo zobaczcie, co Pan Jezus do nas mówi. Kiedy to zacznie się dziać, wy się wyprostujcie, podnieście głowy, bo zbliża się wasze odkupienie. Czyli mamy być dumni z tego, że Pan Jezus już do nas przychodzi. Tak jest właśnie. Zobaczcie, że ten dzień ma być dla nas właśnie spotkaniem z samym Jezusem Chrystusem. Natomiast Jest jedna taka przestroga. Uważajcie na siebie, mówi Pan Jezus, aby wasze serca nie były obciążałe wskutek obżarstwa, pijaństwa oraz trosk codziennego życia, aby ten dzień nas nie zaskoczył nagle. A więc Pan Jezus nas tutaj zaprasza do tego, abyśmy byli bardziej przygotowani nie materialnie, cieleśnie, ale duchowo, czyli naszym sercem. Bardzo duchowo, że nasze serce ma wyczekiwać właśnie przyjścia Pana Jezusa. I o to właśnie w tej Ewangelii chodzi. Moi drodzy, ta Ewangelia rozpoczyna pewien nowy etap w całym roku liturgicznym Kościoła. Mieliśmy tydzień temu ostatnią niedzielę roku liturgicznego, teraz mamy pierwszą, którą nazywamy pierwszą niedzielą czego? Jak myślicie, zobaczcie, mamy tutaj atrybuty. Mamy piękny, co? Lampion, czyli jak z lampionami idziemy do kościoła, to rozpoczyna się jaki czas?
Roraty?
Roraty, czyli jaki czas w kościele?
Adwentowy.
Adwentowy, tak jest, adwent. A adwent, moi drodzy, myślicie, co oznacza to słowo?
4 niedziele
Tak, 4 niedziele odliczamy czas. Właśnie tutaj mamy klepsydrę, gdzie odliczamy czas. Do czego odliczamy czas?
do Świąt Bożego Narodzenia.
Czyli do narodzenia kogo?
Pana Jezusa.
Pana Jezusa.
Pana Jezusa, tak jest. Właśnie, narodzenia Pana Jezusa w Betlejem. Moi drodzy, pierwszy czas Adwentu wcale nie jest właśnie, jak zobaczyliście w tej Ewangelii, nie jest takim oczekiwaniem na narodzenie Pana Jezusa. Pierwszy czas Adwentu, moi drodzy, jest oczekiwaniem na Jego przyjście powtórne. Dopiero ta druga połowa Adwentu będzie dla nas czasem oczekiwania na Jego narodziny, a więc na Boże Narodzenie. Tak jest. I tak jak Ignacy mówiłeś, właśnie w kościele będzie wieniec, prawda? A w tym wieńcu będą świece. Ile tych świec jest?
4.
4 świece. 4 świece adwentowe, którymi będziemy odliczać czas do Bożego Narodzenia, czyli przed nami 4 niedziele Adwentu. Tak jest, 4 niedziele Adwentu i msze święte, na które będziemy chodzić z lampionami, nazywamy je jak?
Roratami.
Roratami. Oliwia, byłaś już kiedyś na roratach?
Tak.
Byłaś i miałaś swój lampion zrobiony?
Tak.
Tak jest. A Ignacy?
Tak.
Zobaczcie, ja już mam swój lampion, on co prawda jest kupiony, ale on już długie lata ze mną jest na adwencie, przez Adwent. Chodzimy właśnie, chodzę z nim na roraty, moi drodzy, i właśnie ja zachęcam was wszystkich, zachęcamy, abyście też zrobili swój lampion lub poprosili rodziców, żeby wam piękny lampion kupili na roraty. Moi drodzy, na ten czas pięknego wyczekiwania na przyjście Pana Jezusa. No i Czas Adwentu to czas radości, moi drodzy. To czas radości przygotowania przede wszystkim naszego serca na spotkanie z Jezusem Chrystusem. I ku tej radości mają służyć też nasze konkursy, które są na priest.pl. Zachęcam Was do uczestnictwa w tych konkursach. Ostatnio tylko 5 osób zgłosiło się i zrobiło przepiękne korony na uroczystość Jezusa Chrystusa Króla Wszechświata, ale też na święto Trzech Króli, które będziemy obchodzić w styczniu. Moi drodzy, wylosujmy zatem zwycięzcę. Kto tutaj jest chętny? Oliwia. Oliwia, spróbuj nam kogoś tutaj wylosować.
Franciszek Rutkowski, Smęt
Smętowo, tak.
Chmielewski.
Chmielewskie, tak jest. Franciszek Rutkowski, tak jest. Gratulujemy małemu Frankowi również tej korony, którą przesłał. A zadanie na dzisiaj i na ten tydzień do czwartku, moi drodzy, jest takie. Odpowiedź już padła, wy już nie mówcie teraz. Jak nazywamy msze święte, na które chodzimy z lampionami? Jedno słowo, moi drodzy. Wystarczy przesłać to jedno słowo i już bierzemy udział w losowaniu w następną niedzielę. Zachęcam Was, abyście chodzili właśnie na te msze święte, które nazywamy, nie powiem jak, do kościoła i wspólnie oczekiwali na przyjście Pana Jezusa. Pozdrawiamy Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Oliwia, chcesz kogoś pozdrowić? Kogo pozdrawiamy?
Całą rodzinę.
Całą rodzinę, koleżanki i kolegów też właśnie. I Ignacy.
No,
Kogo?
kolegów, koleżanki.
Kolegów, bardzo dobrze. I koleżanki też, tak jest. I zachęcamy Was, moi drodzy, do współpracy z naszą stroną priest.pl. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Z Panem Bogiem.